Komisariat drugi Policji w Gdańsku i Komisariat Wodny Policji w Gdańsku. No, proszę Państwa, ja tu jestem co 2 dni, można powiedzieć. Ostatnio byłem w niedzielę, potem byłem w poniedziałek, no bo w niedzielę nie było komu przyjąć zgłoszenia. Więc w poniedziałek mi przyjęto 2 zgłoszenia, więc to zniszczenie samochodu w niedzielę, co mi mąką i jajkami obrzucili pod blokiem. A na drugi dzień znowu zniszczono mi następny samochód, obrzucono jakąś mazistą substancją. Nie wiem, co to było. W każdym razie znowu szybę miałem do czyszczenia karoserii. A dzisiaj znowu jestem tutaj, ponieważ trzeci raz już ten samochód następny, znaczy ten, co parkował przy działce, ukradli wycieraczkę i zniszczono kierunkowskaz. No takie rzeczy, proszę Państwa, się dzieją co chwilę u mnie. I proszę Państwa, no trudno powiedzieć, ja powinienem tu już mieć stały pokój i stałego policjanta, który mnie zawsze przyjmuje, no bo tak wygląda na to, że to wszystko na nic jest, bo się tak czekałem ostatnio półtorej godziny, cały dzień prawie miałem zaliczony na komisariacie policji numer 2 i w końcu na prokuraturę napisałem zgłoszenie zniszczenia, prawda, tam mienia, czy wykroczenie, no bo po prostu nie. Aha, jeszcze chciałem powiedzieć, że jak wróciłem z komisariatu wtedy, to był telefon od jednego z działkowców, że mam zabrać samochód z poddziałek, ten co mi dzisiaj ukradli wycieraczkę i zniszczono kierunkowskaz, bo inaczej mi go spalą. No na razie go nie spalili, ukradli wycieraczkę i zniszczono, prawda, zniszczono kierunkowskaz boczny. No i tak to się dzieje, proszę Państwa, co chwilę coś. Ja nie mogę spokojnie spać, bo nie wiem, co będzie jutro. Co będzie jutro i tak się to dzieje. No a policjanci, no wiadomo, mają służbę z policjantów operacyjnych, jakby chcieli, to by sprawę załatwili, ale jak widać policjanci są, bo są, ale obywatel może tylko zgłaszać, a oni biurokrację się bawią. No i nic się nie dzieje. Przestępcy chodzą na wolności, tak jak widać. No także to, że ja tu przyjeżdżam już co drugi dzień i zgłaszam następną szkodę i kradzież, to nic nie daje, bo po prostu ktoś się uwziął i robi to. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński dla Was z podkomisariatu Policji numer 2. Ładny mają budynek. O, 100 policjantów tam ponad pracuje.